Adam Soldaev po pokonaniu Piotra Kasprzaka. Szybkie zwycięstwo i chyba zwycięstwo, które bardzo cieszy, bo rywal też nie z pierwszej łapanki.
Tak, witam wszystkich. Bardziej się cieszę tą wygraną. Nie tyle, że szybko skończyłem i tak dalej, bo jak zaznaczyłeś, rywal bardzo dobry. Ja po prostu czekałem na tą walkę rok. Miałem przerwę rok. Raz była kontuzja, Ramadan, znowu kontuzja. Potem miałem mieć walkę, ale się nie udało. No i teraz wiesz, i tak po takiej przerwie jedna walka, wiesz, co rok to jest to dla zawodników trudna rzecz. No i bardziej się tym cieszę, nie? Że wróciłem tak efektownie, można powiedzieć, nie?
Brązowy pas w brazylijskim jiu-jitsu ma twój przeciwnik. Powiedz, czułeś ten jego mocny parter gdzieś? Obawiałeś się tego?
Obawiałem się oczywiście, brązowy pas to nie żarty, ale ja wiedziałem, ja sparuję z takimi ludźmi, Anzor Azijew, Mansur Azijew, to są naprawdę dobrzy zapaśnicy, jak wiemy, i grapplerowcy też oczywiście. No i innych chłopaków też jest, ja z Damianem Piaską też on prowadzi WCA zajęcia, z nim też sparowałem specjalnie pod tą walkę. Wiecie, Adam Grabowski mi, wiesz, pomagał, więc nie obawiałem się tak mocno, ale no nie chciałem bić się w parterze, szczerze mówiąc.
Powiedz, mówiłeś nam tutaj, że jakby przyszłoś do tego parteru, to nie biłeś po głowie, tylko po tułowiu. To był jakiś taki game plan, który sobie tam wcześniej ustawiliście, czy nie wiem, ty gdzieś celowałeś na wątrobę gdzieś, żeby właśnie zamroczyć w jakiś taki inny sposób, zaskoczyć swojego rywala?
Nie, to cała to zasługa sztabu trenerskiego, Anzor, Arbi mi w szatni mówił, wejdzie, on jest Majkutem, nie? I zaczyna przynajmniej walkę z Majkuta i miałem już w górze bić na brzuch prawy. On mówi, 2-3 ciosy wejdą, już po nim, nie? I jak poszedliśmy do parteru, jak tam uderzyłem go, on powiedział, ten Arbi właśnie krzyknął z Anzorem, na brzuch, na brzuch, na brzuch, nie? Uderzyłem i od razu weszło. Poczuł, nie? Miał taki wyraz twarzy, nie, że poczuł. Więc to był game plan.
Jak oceniasz samą galę Babilon MMA 11? No, organizacja ta z większych w Polsce, więc chyba fajnie się tutaj bicie.
Trzecia nawet. Mam nadzieję, że dadzą mi dalej walczyć tutaj. Fajna organizacja, bardzo dobrzy zawodnicy też. Przecież nawet teraz będzie walka bardzo mocna. Więc tak, fajnie się tu bić. <laughs> Nie pamiętam pytania, ale fajnie się tu bić.
Lubisz takie wyjazdy, gdzie wiesz, nie tylko jedna osoba z teamu się bije, tylko jest kilku zawodników, to chyba tak wzajemnie też nakręca, nie?
Tak, bardzo, bardzo, bardzo jest fajnie walczyć ze znajomymi. Choć tak, jak ktoś przegrywa, wchodzi, to Nie czujesz tak, że kurde przegrał, ale współczujesz mu, nie? Bo wiesz, jak on, na przykład ten Karol Skrzypek naprawdę mocno trenował, ja go widziałem na sparingach, ja się tą przegraną nie przejmuję, wróci silniejszy, jestem tego pewien. Ale Adrian zajebiście skończony, sorry za słowa, ale bardzo fajnie skończony, gratuluję.
Szybka walka, zero obrażeń, tak mi się wydaje, patrząc po tobie.
Tak, nogę sobie uszkodziłem trochę.
Tak, ale to chyba szybko się wyleczy.
Tak.
Głodny walki. Myślisz, że kiedy znowu cię zobaczymy?
Czekam, no, chciałbym na Babilonie oczywiście. Jak najszybciej.
To luty.
No. Mam nadzieję, że dadzą ofertę, to zawalczę z chęcią.
Byłbyś wtedy gotowy na luty?
Oczywiście, oczywiście. Będzie Mansur teraz robił przygotowania. Karol Kutyła też od nas robi przygotowania teraz na 28. Też fajna, mocna walka z Kaczmarczykiem, więc jestem cały czas w treningu. Będę im pomagał, więc tak, ja będę w lutym gotowy.
Masz kogoś, z kim chciałbyś się zmierzyć?
Obojętnie, zależy kogo dadzą, to wezmę, nie?
Nie ma, nie wybrzydzasz, nie?
Tak, oczywiście, dadzą to biorę. Walka to walka.
A co do samej walki jeszcze, czy to było rzeczywiście tak, że przeczytaliście rywala w 100%, bo ty wypowiadałeś się tak, jakbyś dokładnie wiedział, co on zrobi w klatce. I czy rzeczywiście tak było, czy był jakiś moment, w którym on cię czymś tam zaskoczył?
Tak, było, wszystko widzieliśmy o rywalu, wszystko. Ponieważ jego wszystkie walki oglądaliśmy. Arbi i Anzor, naprawdę to jest czołówka sztabu trenerskiego i potwierdza to nie jeden zawodnik, więc o nim wszystko widzieliśmy. Nie wiem, czy mnie zaskoczyło, ale spodziewałem się tego midla, wszedł dobrze. Zaskoczyło mnie to, że ja broniłem, to wszystko weszły tak palce, nie wiem, nawet czerwono tu mam, no. To trochę tak zniechęciło do walki, ale jest spoko.
Dziękujemy bardzo.
Tak, mogę pozdrowić sponsora Performance Lab, pozdrawiam, dziękuję. I oczywiście WCA Fight Team i mój sztab trenerski, Anzor, Arbi, Mansur, Damian, Adam, Jocz, kogo tam jeszcze dużo to jest, moich braci, którzy tu są ze mną i którzy przed telewizorami oglądają. Dziękuję wszystkim i wam też.